Widzę, tutaj nie lutowali, za małe sklepiki. Nikomu nie chciało się iść tak daleko. Cześć, z tej strony Etordin i dzisiaj zapraszam Was na takiego nietypowego vloga, bo dzisiaj będę mówił do Was z offu, a w tle będziecie mogli zobaczyć nagrania, które udało mi się złapać dzisiaj, to jest 13 lipca na mieście. I jak część z Was pewnie wie, mamy w RPA w tym momencie troszeczkę anarchię, zwłaszcza w tej prowincji, w której ja mieszkam, w KwaZulu-Natal, która związana jest z aresztowaniem byłego prezydenta Jacoba Zumy. I dzisiaj chciałbym Wam właśnie troszeczkę opowiedzieć więcej na ten temat, także zapraszam. Nagrania, które możecie zobaczyć w tym momencie, pochodzą z Bluffu. Jest to dzielnica, w której ja mieszkam i szczęśliwym trafem jest to również jedyna dzielnica, której udało się obronić przed hordą grasujących grabieżców. Dlaczego tak się stało? Za chwilę pokażę Wam mapę. W tym momencie możecie zobaczyć przejazd przez taki jeden z punktów kontrolnych. Bluff jest bardzo urbanistycznie odizolowany, jeżeli można to w ten sposób określić. Także prowadzą do niego takie trzy główne drogi i te drogi zostały zablokowane przez lokalnie utworzoną milicję. Mają wsparcie również lokalnej policji, ale policji niestety jest za mało, także ludzie skrzyknęli się i wyszli na ulicę, niektórzy z bronią palną, niektórzy z pałkami, kastetami i tak dalej. I głównie chodzi o to, żeby obronić strefy usługowe, takie jak centra handlowe. To, co tu widzicie, to jedno z dwóch ostatnich otwartych centrów handlowych. Te wszystkie samochody, które zaparkowane są na ulicach, nie zmieściły się ani na parkingu na powierzchni, ani na parkingu podziemnym. Kolejka, którą możecie zobaczyć, jest masywna. Jest to najbardziej masywna kolejka, jaką ja osobiście widziałem w życiu. A jest o wiele większa nawet od kolejek, które mieliśmy rok temu podczas najwyższego poziomu lockdownu, kiedy wszyscy spanikowani próbowali zaopatrzyć się na jak najdłuższy okres czasu, nie wiedząc jeszcze, co nas czeka.
Także jak widzicie, mnóstwo, mnóstwo ludzi próbuje zaopatrzyć się na niepewne nadchodzące dni. I warto tutaj dodać, że z tego co wiem, ten Spar, ten konkretny supermarket, wprowadził limit nie tylko czasowy, bo otworzył się na 3 godziny, ale także wprowadził limit w postaci ilości produktów, które kupujący mogą kupić, mianowicie jeden produkt danego typu na osobę, a także z tego co wiem pozbawiony jest produktów typu chleb, mleko, czyli tych takich najbardziej podstawowych produktów. Po wyjeździe z Bluffu w stronę miasta okazało się, że zostałem mile zaskoczony, gdyż nie spotkałem żadnych aktów agresji, nie widziałem rozwrzeszczonego tłumu, za to widziałem w wielu punktach, na wielu skrzyżowaniach takie grupki jak tą, którą możecie zobaczyć teraz. Tutaj w tym momencie zablokowany został pas do skrętu w prawo. Miły pan informuje mnie, że mogę jechać prosto albo w lewo. No dobrze, ale skąd w ogóle wziął się problem z tymi zamieszkami, które tak nagle w poniedziałek rano wybuchły i zmieniły życie dwóch prowincji południowej Afryki? Otóż chodzi o to, że w zeszłym tygodniu aresztowany został prezydent Jacob Zuma. I jest to o tyle ciekawe, że człowiek ten był prezydentem w latach 2009-2018, został usunięty przedwcześnie ze swojego stanowiska z powodu ogromnej afery korupcyjnej. Wcześniej posiadał też mnóstwo innych zarzutów o korupcję, oszustwo, gwałt. Jednakowoż wcześniej, kiedy był prezydentem, te zarzuty udawało mu się omijać, udawało mu się z tych zarzutów oczyszczać przed południowoafrykańskimi sądami. Sytuacja, w której tak naprawdę znalazł się kraj, związana jest głównie z największą aferą związaną z prezydentem Zumą, a mianowicie o biznesach, które robił z hinduską rodziną Guptów, a którą można by określić mianem Capturing the State, bo korupcja sięgała już tak głęboko, że praktycznie bracia Atul, Ajay i Rajesh Guptowie rządzili południową Afryką.
I gdyby tylko Zuma stawiał się na przesłuchania przed komisją, dzisiaj nie mielibyśmy takich widoków, dzisiaj nie mielibyśmy takich problemów. Z racji tego, że się nie stawiał, najwyższe władze stwierdziły, że zastosują areszt na 15 miesięcy, co bardzo nie spodobało się zwolennikom prezydenta Zumy, a związane jest to z bardzo silnie zakorzenioną w południowej Afryce tradycją plemienną. Kiedy wódz, w tym wypadku prezydent Zuma, coś osiąga, to cieszy się całe plemię, wódz ma zawsze rację, wódz ma praktycznie nieograniczoną władzę, wódz jest prawie że półbogiem dla tych ludzi. Natomiast jeżeli ktoś grozi wodzowi, to Zulusi, bo to głównie oni są siłą sprawczą tego, co się aktualnie dzieje, biorą sprawy w swoje ręce i idą bronić swojego lidera. Także to działo się tydzień temu, jeszcze przed aresztowaniem. Były protesty w miejscowości, w której Zuma zamieszkuje. Były różnego rodzaju happeningi i tym podobne wydarzenia. Natomiast w poniedziałek miała się odbyć rozprawa mająca na celu rozpatrzenie apelacji prezydenta Zumy, który stwierdził, że na więzienie jest za stary, że to już jest wyrok śmierci i tak dalej. Mimo tego, że wcześniej, w środę, tydzień wcześniej, oddał się sam w ręce policji, żeby właśnie uniknąć tego, co wydarzyło się w poniedziałek. Na moment nagrywania tego filmu jeszcze nie wiadomo, czy apelacja Zumy została przyjęta, czy odrzucona. W każdym bądź razie, jeżeli apelacja ta zostanie przyjęta i Zuma nie trafi do więzienia, to wtedy w południowej Afryce będziemy mieli poważny problem. Na samo zakończenie chciałbym pokazać Wam jeszcze jedno miejsce. Miejsce, które widzom mojego kanału jest na pewno dobrze znane, a mianowicie Queensmead Spa. Miejsce, w którym kręcony był odcinek z koszykiem Kaczyńskiego. Możecie zobaczyć, jak bardzo zdewastowane zostało to centrum handlowe. Ten sklepik na rogu, który wygląda, jakby coś w nim wybuchło, to był sklep z alkoholem, sklep monopolowy, w którym nagrywana była druga część tamtego odcinka. Także same dobre wspomnienia. No ale niestety z racji tego, że znowu mamy lockdown i znowu jest prohibicja, czyli zakaz sprzedaży alkoholu, która jeszcze dodatkowo została przedłużona do 26 lipca, czyli będzie to już miesiąc. Co ciekawe, dużo małych biznesów uniknęło losu centrów handlowych. Tak samo jak w jednym z centrów handlowych o nazwie Glenwood Village nie ucierpiał sklep jubilerski. Też byłem w szoku, niestety nie mam dobrego ujęcia na ten sklep, ale też byłem w szoku. Tłum zabrał się tak naprawdę tylko i wyłącznie za supermarkety, za miejsca, w których można dorwać jedzenie, chemię gospodarstwa domowego i tego typu przedmioty. Także jak widzicie, jest to dość specyficzny rodzaj lutowania, nazwijmy to tak z języka angielskiego. Oczywiście w wielu miejscach, gdzie były sklepy z AGD i RTV, to także zostało rozkradzione, ale jednak główne siły skupiły się właśnie na spożywce. Także z mojej strony to wszystko. Będę Was informował na bieżąco na Facebooku, na Eth w Durbanie i na zakładce społeczności, co się dzieje, co się będzie działo tutaj przez najbliższych kilka dni. Mam nadzieję, że sytuacja się uspokoi. Dzisiaj już było o wiele lepiej niż wczoraj. Zobaczymy, co tak naprawdę uda się ugrać politykom, bo to jest bardzo polityczna sprawa i jeżeli, tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli wypuszczą prezydenta Zumę, otworzy to niestety furtkę dla każdej jednej, najmniejszej nawet grupy, która może wysnuć swoje żądania, a następnie zacząć demolować miasto i może to się rozpełznąć po całym kraju. Więc tak na razie jest to problem lokalny. Miejmy nadzieję, że nie przerodzi się to w problem ogólnokrajowy. Żegnam się już z wami. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.